Dobry, dzień dobry kochani, jeszcze raz ja. Za oknem trochę zaczyna być głośniej, no ale mimo wszystko korzystam z takiej chwili spokoju. Słuchajcie, ten zapach, który mnie ujął, on przyszedł w paczce. Dla mnie to mógłby być jakiś flanker, słuchajcie, co najmniej Olimpii. Bo ja tu czuję wiele rzeczy tak naprawdę, chociaż nie do końca tych jakby podanych w spisie nut. Troszkę inaczej odbieram ten zapach, natomiast słuchajcie, teraz ten zapach jest w jakichś dobrych promocjach, widziałam nawet na Zebrze za 92 zł, więc myślę, że warto go zakupić. Parametry od razu mówię, dobre, średnie, nie jest to zbyt natarczywy zapach, ale jest wyczuwalny, szczególnie jakiś tam wiaterek, słuchajcie, powiewa, to ja go na sobie czuję dobrych kilka godzin, więc, ale nie jest zbyt mocny, nie jest zbyt natarczywy, jest taki dosyć słodkawy, ale nie wysładza się u mnie za bardzo, więc taki idealny, słuchajcie, vibe na lato. W głowie mam, słuchajcie, tak, pomarańczy, różowy pieprz, serduszko, janowiec, jaśmin, w bazie nasiona marchwi, narcyz. I od razu mówię Wam tak, jeśli chodzi o pomarańcze, tak, wyczuwam, różowy pieprz zawsze do podkręcenia, nie czuć go. W serduszku, słuchajcie, jaśmin oczywiście, natomiast zastanawiam mnie, słuchajcie, janowiec, czyli genista. Często spotykam się z tym składnikiem, jeśli chodzi o perfumy, natomiast nigdzie nie znalazłam informacji, jak pachnie, więc może któraś z Was, czy ktoś z Was ma takie pojęcie o zapachu, może gdzieś hoduje i po prostu da mi znać, jak pachnie ta roślina, tak? Jak pachną kwiaty janowca. Generalnie domyślam się, że jest słodko, bo skoro roślina miododajna, no to teoretycznie powinien być ten zapach taki słodki, przyciągający. Słuchajcie, w bazie nasiona marchwi, narcyz. No ja nasion marchwi aż tak nie wyczuwam, narcyz troszeczkę i tak. Natomiast dla mnie, słuchajcie, ze względu na jaśmin to jest taki bardziej też troszeczkę praniowy vibe. Ale to jest, słuchajcie, troszkę tak, jakbyśmy się znalazły na plaży. Jest ciepło, może jeszcze nie taka skwara, ale jest ciepło. I już gdzieś tam czujemy, słuchajcie, właśnie naszą skórę, zapach tych perfum, jest ciepły piasek. Czujemy też, mamy świeżo wyprane ręczniki. No to mniej więcej, słuchajcie, jest właśnie troszeczkę ten vibe, taki bardzo plażowy, optymistyczny i bardzo mi się ten zapach, słuchajcie, z tego względu podoba, bardzo mi się podoba. Parametry, tak jak mówiłam, naprawdę fajne, przyzwoite, średnie, więc tutaj się nie ma też aż tak do czego przyczepić. Cena równie naprawdę fajna, także myślę, słuchajcie, że warto się zainteresować. Jeżeli nie przepadacie za tą wersją podstawową, jeśli chodzi o Sun, to warto zainteresować się właśnie tą wersją. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.